Kiedyś, będąc z Natalią w Koszalinie, natknąłem się na Broken Sword na Game Boya Advance.
I go nie kupiłem.
I żałowałeś.
No tak, do dzisiaj, nie? Ale wreszcie udało mi się zdobyć. Nawet jest y, y, fajny w kartoniku, nie? Moja jedna z moich ulubionych przygodówek na Game Boya Advance trafia do mojej kolekcji. Bardzo jestem zadowolony, bo bardzo lubię ten tytuł. E, no ta grafika jest trochę gorsza i wiadomo dźwięk, ale fajnie, nie?
No fajnie, no.
Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, bardzo byłoby nam miło, jakbyś zostawił suba bądź lajka.
W końcu po latach trafiła do jego kolekcji gra, którą uwielbia całym sercem i pewnie wielu z was również. Jest to Bloodborne mini kolekcjonerka. W ogóle jakie to jest ciężkie. Wow! Jest steelbook, jest... Yy, co tu jest w środku?
Artbook i steelbook.
Soczyste, naprawdę soczyste. Nawet mi się podoba.
Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ograł Bloodborne'a, to ja Was bardzo mocno zachęcam, abyście spróbowali ten fantastyczny e, japoński R P G e, z akcji. Super jest, jest naprawdę fajny, z mega klimatem.
Super, no.
To są w ogóle moja ulubiona gra wszechczasów. I wreszcie mam taką mini kolekcjonerkę. No jeszcze poluję na tą taką dużą kolekcjonerkę, ale wiecie, nie?
No, jest ciężko dostępna. Ta jest chyba też ciężko dostępna, co?
E, tak, bardzo rzadko się pojawia i normalnie ja widziałem, że ona jest całkiem droga, nie?
No.
Że tak typu, kurczę, z pięćset złotych ludzie nawet płacą za nią na eBayu. E, no ja zapłaciłem sto złotych, e, więc cena się zgadzała.
Mm.
A jeżeli chodzi o przetracanie pieniędzy, wywalanie w błoto, to kolejny tytuł. Moi kochani, czekałem lata, żeby mieć ten tytuł, no lata i wreszcie tutaj jest. I tak właśnie trafił do mojej kolekcji Xenosaga trzy. Nie ma wydania europejskiego, istnieje tylko wydanie amerykańskie, N T S C. I właśnie takowe wydanie udało mi się zakupić na licytacji. Możesz przeczytać cały tytuł, byłbym wdzięczny.
O kurde. <laughs> To jest rebus jakiś.
Dajesz.
Xenosaga Episode trzy.
Aha.
Also Sparch? Sparch? Zara.
Sprech.
Zaratustra?
Sachen Tusten!
Zaratustra!
Das ist ein, ein Deutsch! Przez lata wydawało mi się, że <laughs> zawsze na eBayu widzę niemieckie wydania, bo to jest jakiś dopisek po niemiecku, ale nie.
No.
Ta gra ma takie po prostu na, taką nazwę. E, jest to J R P G. J R P G, który jest znany z tego, że ma hmm, bardzo dużo przerywników filmowych. Godziny po prostu. E, no jest przegadany, nie? Jest bardzo przegadany. E, oczywiście grałem w jedynkę, mam jedynkę, mam dwójkę, cała trylogia jest zakończona. Nie chcę mówić negatywnych rzeczy o tej grze, bo ja bardzo ją chciałem, a teraz będę mówił, że jest słaba. To jest, yy, to jest rzecz do kolekcji, to jest przedmiot, który yy, po prostu jako kolekcjoner ja szanuję, kocham. Mężczyzna, od którego kupiłem tą grę, nigdy jej nie wsadził do napędu, ponieważ nie posiadał konsoli amerykańskiej, e, więc tak naprawdę to jest mincik. E, co do ceny,
No właśnie, ile za nią zapłaciłeś?
nie chcę się chwalić, nie? Nie chcę jakby opowiadać o tym, nie chcę o tym nikomu mówić, nie chcę, nie chcę tworzyć tutaj jakichś kwachów związanych z pieniędzmi. Em, więc
Ej, ale to, to przy, przyznaj się, bo jakoś tak podejrzanie to brzmi.
Nie powiem.
No ej!
No co? Nie powiem, no nie chcę mówić ludziom.
A mi nie powiesz?
No też nie, no dlaczego miałbym ci wszystko mówić? Kupiłem za odpowiednią sumę.
Gadaj!
Powiedz, ile zapłaciłeś! O no, <laughs> mało!
Zaraz ci pokażę.
Ach, proszę. Nie wydałem dużo. Ja nie wiem, nie pamiętam.
Podobało mi się Callisto.
Ja nie wiem, nie pamiętam. Nie pamiętam.
Już ja się dowiem, ile zapłaciłeś. Do mojej kolekcji wpadła w tym miesiącu gra, na którą czekałam bardzo, bardzo długo. Jest to gra z mojego dzieciństwa, którą ogrywałam demówkę. Nawet nie wiedziałam, że jest, istnieje coś takiego jak pełna wersja. I moi drodzy, fanfary, jest to gra pod tytułem Tombi. Nie mam oryginalnego pudełka, bo była sprzedawana tylko płyta. Niestety była droga, bo ona chodzi drogo. No i
Ja, ja, ja nigdy w to nie...
co?
Ja nigdy w to nie grałem.
Nie?
Nie.
No to zagrasz.
Chętnie.
Zagrasz, prawda?
No.
No. Nie mam oryginalnego pudełka. Damian zamówił mi pod moimi rozkazami <laughs> pudełko, kopię na Etsy.
Tak.
Oczywiście nie oryginalne, to jest taka kopia, która wygląda jak prawdziwe pudełko. No niestety chyba nie uda mi się zdobyć prawdziwego. Moi drodzy, co jest dopiero gra? Udało nam się upolować Tombiego za około dwieście złotych, co jest, uważam, niesamowitą ceną za tą grę, bo ona chodzi naprawdę za takie ceny, że pff, masakra.
To prawda.
Uderzyła mnie nostalgia mocno.
Hmm. Next! Za grosze udało mi się upolować Xenoblade'a Chronicles, oryginalne wydanie na Wii. E, mam wydanie na trzy D S a, mam remake'a na Switcha, ale no niestety nigdy nie miałem wydania na Wii, więc teraz trafiło do mojej kolekcji. Sprawdziłem, działa, wygląda spoko. E, chyba jedna z najładniejszych gier na Wii i bardzo zachęcam do kupienia. Kupiłem ją za pięćdziesiąt złotych.
Wow!
Dreamcast! Udało mi się upolować dwie gry na Dreamcasta. Kupiłem Urbanę Chaos, moją ulubioną bohaterkę to jest pani Urbana. E, <laughs> Urbana Chaos.
<laughs>
Na Dreamcasta grafika jest lepsza niż na PlayStation jeden, więc sobie dowaliłem kopię na Dreamcasta za grosze, osiemdziesiąt złotych. No i udało mi się również trafić na Time Stalkera. Jest to J R P G, no, który mi się marzył w sumie od kiedy zdobyłem Dreamcasta. Więc zostały mi trzy tytuły, aby być w pełni usatysfakcjonowany moją kolekcją na Dreamcasta. Już niedługo pewnie zrobię też podsumowanie. Chcesz coś powiedzieć?
Urban Chaos, żeby nie było, on zna nazwę prawdziwą.
A nie. <laughs> Aktualna sytuacja na rynku jest bardzo skomplikowana. Zauważyłem na price chartingu, że ceny Nintendo sześćdziesiąt cztery gier bardzo ekstremalnie spadają. Jakieś trzydzieści procent przez ostatnie dwa miesiące.
<laughs> U.
I bardzo to można odczuć tutaj na naszych lokalnych sklepach. Można to odczuć przede wszystkim na naszym takim tutaj, tutejszym Allegro. No i tak też udało mi się kupić dwie gry na Nintendo sześćdziesiąt cztery. I jest to, moi drodzy, bardzo ważny tytuł, ponieważ jest to Shadow of Empire. To jest pierwsza gra, jaką zagrałem trójwymiarowa na moim własnym osobistym komputerze. Tatuś mi kupił, a teraz trafiła do mnie kopia, która w ogóle jest w kasecie. I jest to kopia, którą można wypo- w wypożyczalni kaset w Szwecji było sobie wypożyczyć. Tak zwana kopia rental do wynajęcia.
Tak, tutaj jest logo S F Bio, czyli firmy tej kina.
<laughs> Szwedzkiego kina. Tak. No i też zakupiłem sobie Turoka trzy. Ja nawet nie wiedziałem, że istnieje Turok trzy. Byłem pewny, że są tylko dwie części. Dosłownie rok czy dwa temu zobaczyłem na, właśnie na aukcji, że istnieje e, trzecia część Turoka. Nie grałem, nie wiem nic o tej części, ale oczywiście trafiła. Ja bym chciał, żeby ona na Switcha wyszła taka trochę odświeżona. Ale na starym takim y, telewizorze, który ja mam, wygląda fajnie. Bardzo ładna grafika jest.
Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję. Mamy nawet taką ładną, fajną, pokaźną kupkę gier na Switcha. Więc pozwólcie, że teraz wam ją zaprezentuję. Co myślicie, że się filmik zaciął? <laughs> Trollation! Na Cringe Nation! A czekaj, tak. Uff. Natalia, kocham cię, proś mnie, proszę. Była tania, naprawdę była tania. Nie, to płaciłem dużo. Była droga. Co ty robisz? Co ty robisz?
Bayonetta trzy. trzy?
No.
trzy. No, Bayonetta jest sexy, fajna ma fryzurę, ciuchy ma spoko. Ja nie grałam, ale ogólnie no dobrze się patrzy na panią Bayonettę. No czemu nie?
Najlepsza część, chociaż jest dwójka, ciężko mi powiedzieć w sumie, ale fajna, spoko gra, beat'em up, beat'em up, Boże.
Dobra, next.
Kirby!
Moi drodzy,
And the Forgotten Land!
moi drodzy, Natalia niespodziewanie, w ogóle bez żadnej, tak po prostu kupiła mi Kirby'ego.
Tak po prostu.
Pewnie dlatego, że marudziłem tak strasznie ciągle o tym, że chcę <laughs> Kirby'ego, ale szkoda mi kasy, bo cena nie spada cały czas za dwieście pięćdziesiąt złotych.
O, straszne, że ładnie.
E, pełna cena zapłacona i wpadł Kirby. Bardzo dobry, bardzo mi się podoba, aczkolwiek mm, oczekiwałem, że będzie troszeczkę bardziej, mm, jakby za bardzo przypomina mi Mario Odyssey. Rzucamy czapką i się zmieniamy w obiekt, a tutaj pochłaniamy, zmieniamy się w obiekt.
Mm.
Jakby troszkę za bardzo.
No, inspiracja bardzo możliwe, że była, nie?
Mm, mm, mm.
No przecież to ci sami twórcy.
A! Po tych torturach mnie nos boli.
Mam nadzieję, że ci nie złamałam.
No dowiecie się tego w tym oto klipie.
Tyle roboty, on nic nie mówi. Ale ja już go zmuszę do mówienia. To k***a działa.
Baldo. Jezus, od czego mam zacząć? Problem z Baldo jest taki, że ja go w ogóle włączyłem i to jest całkiem sympatyczna gra, ale niestety bardzo powtarzalna. I po dwóch, trzech godzinach nuda. Ale problem z tą grą jest taki, że w dniu premiery ona była zepsuta. E, trzeba było ją spatchować, są patche, trzeba, bez patcha ona nie działa. E, to wyszła w limitowanym nakładzie, więc się wahałem, czy ją kupić, czy nie, ale ni stąd, ni zowąd pojawiła się na Elgiganten.
Traderze.
Z Limited Runa niespodziewanie po roku oczekiwania przyszedł pakiet dwóch gier i są to BloodRayne. Bardzo jestem uradowany, że z tyłu mam dwie karty, oczywiście. Ten pakiecik jest całkiem sympatyczny i seksowny, tak jak główna bohaterka, bo jednym z najważniejszych tutaj podpunktów jest to, że właśnie nasza piękna, ruda wampirzyca, którą naparzamy nazistów, jest sexy. Więc jeżeli jeszcze nie graliście, ja grałem oczywiście obie części na P C dawno temu, na Xboxie też, klasiku.
Wow.
O panie, ola Madonna, fajna gra.
Ale a wolisz Bajonetę czy panią pan wampirzycę?
Nie, nie, zdecydowanie panią wampirzycę.
Uuu.
Z lekkością.
Uuu.
Tactic Ogre Reborn, moi drodzy. Kolejny Tactic Ogre, kolejny remake. Jeden remake mam już na P S P, teraz doszedł, doszedł część pierwsza z tego, co dobrze rozumuję. Tactic Ogre, gry na gridzie taktyczne, no takie wiecie, od twórców Final Fantasy, bardzo średniowieczne. Nie jestem największym fanem Tactic Ogre, ale, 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 ale na tyle, na tyle lubię, że chciałem mieć w swojej kolekcji.
Mhm.
Natomiast nie wiem, co robi w mojej kolekcji gra pod tytułem, przeczytaj Natalia.
Umihara Kawase Fresh.
Dokładnie. Jest to plansz, y, platformówka taka, że idziemy z boku do boku. Z tego, co mi się wydaje, taka pixel artowa. E, no była za pięćdziesiąt koron, więc ją szybko zgarnąłem, nie? Nie, nie odpuszczam gier za pięćdziesiąt koron, tym bardziej, jeżeli są pixel artem i tym bardziej, jeżeli są platformówkami.
Mhm.
Nie ma znaczenia dla mnie, czy są dobrej jakości, czy złej. Ja po prostu lubię taki rodzaj gier, nie?
Mhm. Wygląda uroczo.
No, i na pewno zagram, nie? A jest nowa folii, więc super.
Fajny deal.
Zgadzam się z tobą, Natalia. Co masz na Switchka?
Uuu, ja też coś mam na Switcha.
Uuuu, uuu,
Trzy gry. Tu są dwie. Yy, nazywa się Robotics Notes Double Pack. Chyba pierwsza i druga część, tak mniemam. Oraz gra pod tytułem Harvestella, która ma wspaniałą okładkę i na pewno w to zagram, bo y, są elementy posiadania farmy. A ja lubię takie gry, wiecie, Stardew Valley, te klimaty.
uuu, to coś w twoich, w twoich klimatach. E,
Obie gry od mojego starego tutaj, o, pobitego.
e, <laughs> Robotic Notes. Wiem, że spodoba się Natalii, ponieważ jest to gra visual novel w szkole i ona oryginalnie pierwsza część została wydana na PlayStation trzy, tylko w Japonii, więc ja bardzo zazdrościłem Japończykom po, po okładce, bo nigdy nie miałem okazji zagrać, ale gdzieś ta zazdrość we mnie się narodziła, żeby właśnie spróbować e, Robotic Notes. No i teraz wydanie na Switcha wyszło, więc wziąłem dla Natalii.
Dzięki.
Jeżeli już mówimy o PlayStation trzy, to wspomnijmy o kilku tytułach, które udało mi się zdobyć. Jest to gra pod tytułem Turbo, ślimakiem się gra. Znaczy ściga. Na podstawie bajki, z tego co wiem, ale nie próbowałem. Mam ją tylko i wyłącznie dlatego w kolekcji, bo kiedyś oglądałem w jakiś filmik na YouTubie top dziesięć rzadkich gier, coś tam, jakieś ukryte diamenty i była ta gra. Więc zawsze, zawsze w tej grze marzyłem.
DreamWorks robił.
<laughs> Ale no, no wiem, tak, tak wyszło, no.
Uuu. Wow.
A również udało nam się kupić na nadchodzącym pick-upie, takim pchlim targu, na który poszliśmy, więc to pewnie kolejny filmik, który skleję. Też kupiliśmy grę pod tytułem Order Up. Okładka jest fenomenalna.
No nie, no nie wiem.
Jest to gra o robieniu posiłków. Co fajna, kolorowa, ładna.
No może w końcu nauczysz się gotować, jak w to zagrasz.
Nie ma takiej opcji.
Nalegam.
A, y, spoko. No i też y, tak się złożyło, że kupiłem sobie Lost Dimension. Y, zapłacę, zapłaciłem za, za tą grę sto złotych, jest fantastyczna cena. Kup teraz, po prostu ktoś sobie wrzucił na naszą traderę, tego eBaya, tego to Allegro szwedzkie i ją zgarnąłem, bo ona była już bardzo, bardzo, od bardzo dawna na mojej liście gier y, na PlayStation trzy, które chciałem.
Wow, od Atlusa.
I no, J R P G, nie? Takie rzeczy to są wiadomo.
No, no, no. To jest y, soczyściak. Mhm.
Fantastyczne y, i bardzo się cieszę. A PlayStation trzy jakichś tam y, kozaków nie ma, ale wiecie. W ogóle mam bardzo długą, dużą listę. To są, to jest tylko ten szczyt góry lodowej.
No.
Na PlayStation dwa wydania P A L, Jackie Chan i Evil Twin. Evil Twin, szukam jeszcze na Dreamcast, ale strasznie drogaśny. To, to jest platformówka, to jest taki beat'em up na podstawie bajki z Jackie Chanem, bo nie wiem, czy wiecie, jestem bardzo dużym fanem Jackie Chana. Jest jednym z tych powodów, dla, przez które, dla których zacząłem skakać, robić salta. Inspirował mnie ten facet, no dalej mnie inspiruje w sumie.
Ale to nie koniec gier na PlayStation dwa, bo jeszcze mamy wydania amerykańskie. Ekstremalnie tanio, bo to dosłownie tam, nie wiem, po dziesięć złotych. Udało mi się kupić Summonera. Jest wydanie P A L, to nie jest gra w, tylko ekskluzywna, jeżeli chodzi o Amerykę. Jest to R P G i Legaia dwa J R P G. Obie te gry można kupić w wersji europejskiej, no ale tak się stało, że ta była w sklepie za, tam nie wiem, dwadzieścia złotych, no a ta była do wygrania i wygrałem ją chyba za osiem koron, <laughs> czyli za cztery złote. A że mam już kolekcję N T S C i amerykańskich wydań, to jakoś nie, nie przeszkadzać.
No.
Prze-, przestało mi to przeska-, przeszkadzać i tak zaakceptowałem obie gry w mojej kolekcji.
Przyjąłeś do rodziny.
Tak. A jeżeli mówimy o Jackie Chanie, bo właśnie jakoś tak napom-, napomknąłem, to również udało mi się kupić Jackie Chana.
No właśnie, właśnie, tu widziałam jakiegoś Jackiego.
Dostałem wypłatę i pierwsze co poszedłem kupić właśnie sobie tą kopię, bo już miałem dosyć czekania.
Priorytety, nie? <laughs>
Przepłaciłem troszeczkę. <laughs> Troszeczkę przepłaciłem, bo prawda jest taka, że jest teraz aktualnie na Traderze za tam dwieście złotych, a ja zapłaciłem dwieście sześćdziesiąt złotych.
Mm.
Więc troszeczkę przepłaciłem, wystarczyło, żebym poczekał dwa trzy dni i była tańsza kopia. Ale chciałem, bardzo chciałem. Ta gra jest f-, fantastyczną grą. Próbowałem na emulatorze. A marzyłem od niej od najmłodszych lat w kliku, no grze.
O niej. Gdzieś od niej.
A o niej, przepraszam, seplenię. W jakimś kliku czy gdzieś było tako, takie malutkie okienko w rogu i pokazane było taki screen z Jackie Chana, że gra Jackie Chan.
Mhm.
Masturbowałem się do tego małego screena chyba z tysiąc razy. Ech. Znaczy nie dosłownie, nie? Wyluzujcie, to tylko wiecie, takie żarcioszki.
Nie, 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 wcale. Discworld dwa oraz Parasite Eve. Paras, paras, Parasite?
Parasite, no.
Parasite.
Parasite Eve. E, no, i dwójkę ubóstwiam. Jedynkę udało mi się ukończyć na emulatorze na, na telefonie. Bo i tak wolę dwójkę. Jestem, jestem w mniejszości. Nie mam tylnej okładki. Ma ktoś, ma ktoś, <laughs> ma ktoś do oddania.
No!
E, a pude, a pu...
Zbieramy datki na tylnią okładkę. Wysyłajcie.
<laughs> Nie ma nawet na eBayu, nie?
<laughs>
Po prostu jak coś, to już jest jakiś komplet albo cen. No muszę mieć tył. E, no ale, no ale jest, nie? sześćdziesiąt złotych zapłaciłem za taką kopię, a pudełko miałem, więc pudełko było moje.
Mm.
No i taki, taki trochę jeszcze niedokończony, niezłożony, ale jest, cieszę się.
No i tak lepiej niż mój Tombi. Przynajmniej ma gdzie mieszkać.
Ja, jasne, jak na razie to jest lepiej.
No.
No i Discworld dwa, oczywiście Pratchetta, komedia, przygodówka point and click z ładną dwuwymiarową grafiką. Jeszcze tylko jedyneczka i będą wszystkie Pratchetty z Discworldem. Bardzo ekscytujące, bardzo ładna.
Wow.
Cieszę się, no, fajne tytuły. Moja kolekcja na PlayStation dwa już tak powoli, powoli zamykam. E, super jest, no. A teraz chcemy wam pokazać kilka gier na Xboxa, które wpadło, klasika, e, z lumpeksów.
Mhm.
Natalio, lecisz.
Narnia. The Lion, the Witch and the Wardrobe.
Ponoć bardzo dobra gra. Film nie był dobry. E, taka ten, nie?
Mm.
Gra akcji. E, no i jeżeli chodzi o grę akcji, to wreszcie utrafił się Van Helsing, też na podstawie filmu z Hugh Jackmanem. Ta gra jest fajna. Jest y, naprawdę, naprawdę jest taką dobrą podróbą y, Devil May Cry, a nawet dorównuje.
Cold War
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za tytuł. Wygląda jak podróba Splinter Cella i pewnie taką podróbą też jest.
Mhm.
Jeszcze nie testowany, jeszcze nie zaglądałem. Bardzo tanio wszystko to było, więc no wziąłem, nie? Nie mogłem też sobie odpuścić.
No.
Ale również trafił do mnie Obi-Wan Kenobi. Jasna dżuma. Moi kochani, to jest ekskluzywna gra tylko na Xboxa. No niestety ona no nie jest console sellerem, nie była <laughs> dobrą grą.
Tak?
Flat Out, jeszcze szukam dwójki. To jest gra, gdzie się no, rozwala samochodami, nie? Bardzo fajna, grałem na komputerze.
Mhm. Crash Tag Team Racing i Crash Bandicoot The Wrath of Cortex.
Były za grosze, to wziąłem.
No, fajne Crashe, spoko.
I ostatnia gra to jest Mech Assault dwa Lone Wolf. Super.
Wow, wow.
Wszystkie te gry to były po pięć złotych dosłownie.
Plajaczek, czwóreczka, mamy tu... Co?
No plecy świeczka, łup, łup.
Aha, że cieszysz się.
No tak. <laughs>
Mamy tutaj dwie gry, Damian dał mi tutaj trudne zadanie przeczytania tytułów.
Ja nie jestem w stanie, nie?
Uwaga, lecimy. Myślę, że sylabami. Uta, Ware,
Uto. Utaware?
Rumona. Rumono.
Uto, Utabama.
Uta, Uta, Ware.
Dwie części.
Tak.
Mam jeszcze jedną część. Części są cztery, więc brakuje mi tylko jednej. E, ja w ogóle myślałem, że to są <laughs> visual novele, <laughs> ale nie, no.
Nie? Nie są?
E, udało mi się zdobyć po pięćdziesiąt złotych sztuka, więc wziąłem dwie nowe w folii.
Mhm.
No! Natomiast wiem trochę o Reveria. Wymówienie tego nie jest najprostsze, to jest coś typu re, Reverie? Reverion?
Reverie?
Reverie?
Limited Edition?
Limitation?
Edition?
E, tak, jest to limitowana edycja, jest tylko trzy tysiące kopii na cały świat, a może, a może tysiąc pięćset?
Wow.
Jest z tyłu napisane?
Mało. W każdym razie.
Połączenie Earthboundu z Zeldą, czyli gra, gdzie gramy jakimś takim chłopcem w realnym, prawdziwym świecie, ale gameplay jest taki zeldowy. I stałem się tak fanem tej gry, sprawdziłem na komputerze, jest fajna, jest spoko. I skończyliśmy pick-up! Ale co robisz?
Cieszę się.
O Jezus, Berta, weź!
Nie wiem w sumie, czy Damian przeżyje dzisiejszy filmik. Zostawiłam go na miejscu zbrodni. No zobaczymy, czy przeżyje.
No nie.
Co ma powiedzieć?
<laughs> No masz powiedzieć tak, wiesz, nie? Że a jak chcecie zobaczyć zakończ, co się stało na końcu tej opowieści, no.
Aha, tak mysterio? Moi drodzy, to już jest koniec dzisiejszego wideo i jeżeli chcecie zobaczyć, co stało się z Damianem, czy przeżył w piwnicy, musicie obejrzeć końcówkę.
Zostawili lajka i komentarz.
Jeżeli możecie, to zostawcie lajka i komentarz, bo pomaga naszemu małemu kanałowi rosnąć w siłę i tworzyć naszą małą, cringe'ową społeczność, która kocha gry.
Wyłączę, czekaj.
Koniec to nie planeta.
Nic jej nie powiedziałem. <laughs> tysiąc pięćset złotych. <laughs> Subskrybujcie. Najadłem się dzisiaj keczupu jak szalony, nie? <laughs>
Za ile ją kupiłeś? Mów!
Nie powiem nic. Masz trochę. <laughs> Dobra, już. Beznadzieja. No dlaczego była zmęczona, nie?
No, nie umiem się bić, no czekaj, no próbuję.
No to już to mówiłem, że nie tak szarpać mnie i być zła, a nie, że ty takie przyczajasz.
No dobra, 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 dobra.
<laughs> Nie, nie możesz.